Cześć, tu piekarSOAD. Dzisiaj chcę Wam pokazać, co zrobić, aby móc dropić skrzynki, czyli suweniry na turniejach. Pierwszym sposobem jest oglądanie turnieju przez Twitcha. Co musimy zrobić? Zakładamy konto, jeżeli go nie macie, a jeżeli macie, to logujecie się. Podajecie swoje dane, czyli nick i hasło i klikajcie login. Gdy już zalogowaliście się na Twitcha, musicie wejść na któryś ze wspieranych streamów, tak zwanych oficjalnych. W tym roku oficjalny stream będzie u Izaka, czyli wpisujemy tu Izako 3 O na końcu i go wybieramy. Stream Izaka jest oficjalnie wspieranym streamem przez DreamHack Cluj-Napoca 2015. Więc jeżeli będziecie oglądać mecze na jego koncie, to będą wam dropić suweniry. Ale została jeszcze najważniejsza rzecz, czyli połączenie konta Twitch z kontem Steam. Klikacie tutaj ten klucz, następnie Connections, tutaj. Jeżeli jeszcze nie połączyliście swojego konta Steam z kontem Twitch, będziecie mieć tutaj szary ptaszek, tak jak tutaj. A jeżeli macie zielony, tak jak ja, to znaczy, że jest wszystko ok i pozostało tylko oglądać streamy, czy to na u Izaka, czy to w CS-ie, czy to na oficjalnym streamie DreamHacka. Jeżeli macie tutaj szary ptaszek, musicie kliknąć i zrobić connect. A jak wykonacie zadanie, które Twitch wam będzie kazał, połączycie swoje dwa konta i już będą dropić wam skrzynki. Drugi sposób na dropienie suwenirów jest o wiele prostszy, ponieważ gdy będą lecieć już mecze, gdy będą rozgrywane, pod oglądaj pojawi się taka zapewne żółta tabelka i będzie oglądaj oficjalny stream, czy coś w tym stylu. Klikacie oglądaj i z tego co wiem, to gdzieś tutaj będą aktualnie rozgrywane mecze. Będzie taki żółty przycisk. Jeżeli będziecie oglądać oficjalne mecze przez GoTV, to nie musicie kompletnie nic robić, tylko odpalacie ten mecz w CS-ie na GoTV i macie od razu możliwość dropienia suwenirów. Dzięki za oglądnięcie, mam nadzieję, że dropniecie chociaż jednego suwenira i trzymajcie się. Powodzenia!